Ahoj! Witam wszystkich na moim skromnym kanale. Okruchy filozofii teologii, czyli co? Leczo w trawie piszczy i zapraszam
Na dziewiętnasty odcinek cyklu Teologia, krótkie logia, w którym zadam pytanie, czy w niebie nie będzie nudno? Cóż to jest nuda? Proponuję wypowiedzi uczniów ósmych klas, na którą nastawiłem, na, natrafiłem w książce Górickiej Przeciw nudzie. Oto co mówią młodzi ludzie na temat nudy. Nuda jest to stan, w którym człowiekowi nic się nie chce robić. Nuda nic człowieka, człowieka nie interesuje. Okres, w którym człowiek o sprawach ważnych myśli o nieważnych. To bezmyślne spędzanie czasu, gdy nie mam co robić. Czuję się niepotrzebna. Bezmyślnie przechodzę z kąta w kąt lub siedzę i w zasadzie nie mam nawet o czym myśleć. Nie znaczy to, że nie mam tematu, ale mogę nie chcieć się nim zająć. Pustka w codziennym życiu, który nie ma satysfakcji istnienia. Bezmyślne trwonienie czasu. Nudzę się dosyć często, mam niewielu kolegów, nie mam sprecyzowanych zainteresowań, nie umiem sobie zorganizować czasu, jestem dość leniwy, mam dużo wolnego czasu. Tak, chyba nuda to jest za dużo wolnego czasu. Nuda jest to właściwie lenistwo, ale czasem nie zależy ode mnie. Gdy ja się chcę, chcę się umówić z koleżanką, spotkać się z kimś, to otoczenie nie ma dla mnie czasu i z musu się nudzę. Powodem nudy jest chyba brak zagospodarowania wolnego czasu i nieumiejętność jego wykorzystania. U mnie nuda przejawia się w zaczynaniu różnych czynności. Po chwili orientuję się, że to coś nie jest interesujące. Przerywam to i biorę się do, do robienia czegoś innego. Ta strata czasu jest bardzo denerwująca. Myślę, że nuda wynika ze słabego zaangażowania w życie. Nudzę się wtedy, gdy nic mi się nie chce i nie mam pomysłu na nudę. Moim zdaniem nuda to taki stan umysłu człowieka, zależny od niego i od środowiska. Na szczęście to taki stan, w którym samemu można zaradzić przy odrobinie humoru i pomysłowości. Nuda. Słowo określające stan, w którym nic się nie robi, a jednocześnie myśli się nad tym, aby wymyśleć coś, co by tę nudę przerwało. Kierkegaard gdzieś napisał, że, że nuda jest po prostu śmiertelnie nuda. I chyba można nudę jakoś określić jako stan takiej no, pustki wewnętrznej. No wiele na ten temat Wiktor Emil Frankl powiedział. Na temat nudy owej pustki wewnętrznej, gdy człowiek nie zauważa w sobie, w tym życiu wewnętrznym, no nic ciekawego. Nie doświadcza żadnych wartości, które by uzasadniały jego, jego istnienie. Frankl mówi o takiej nudzie egzystencjalnej. No jeżeli my się boimy nudy w niebie, to raczej chodzi o taką nudę egzystencjalną. No jeśli siedzę w kinie, film jest kompletnie dla mnie nieinteresujący, kompletnie nudny, no to nic nie uzasadnia mojego, mojego pobytu w kinie.
No to jest nuda. Ciekawie o nudzie powiedział Schopenhauer. Mianowicie on mówi o pustce wewnętrznej, której piętno wyryte jest na niezliczonych twarzach i o której świadczy uwaga stale koncentrowana, skoncentrowana na wszystkich, choćby najbłahszych zdarzeniach w świecie zewnętrznym. To pustka, która jest istotnym źródłem nudy, stale wymaga bodźców zewnętrznych, aby byle czym wprawić w ruch umysł i uczucia. Jest ona niewybredna w wyborze środków, o czym świadczą żałosne rozrywki, do jakich uciekają się ludzie, charakter ich stosunków towarzyskich i konwersacji, a także liczni ludzie, którzy ustawicznie stoją w otwartych drzwiach lub wyglądają przez okna. To właśnie pustka wewnętrzna jest głównym powodem pogoni za towarzystwem, za rozrywką, za przyjemnościami. No tak jakby to było dzisiaj pisane, może mniej ludzi jest w oknach, no bo siedzą przed telewizorami. Yy, Frank, wspomniany Frank powiadał, że, że taki rozwój no, przemysłu rozrywkowego, jaki mamy, jaki mamy w dzisiejszych czasach, no jest, świadczy o tym, że ludzie są jakoś wewnętrznie pustcy, poczuwają, nie odczuwają jakiejś takiej, powiedzmy, radości istnienia. Każdy trochę jest tym dotknięty i musi mieć masę zewnętrznych bodźców, które by z tej pustki go wyrywały. Wydaje się, że mówiąc nawiasem, że nuda jest jakimś takim bólem duszy. Ktoś powiedział, że gdyby małpy zaczęły się nudzić, no to by stały się ludźmi. I tej, i tej, tej nudy nie, zale, nie należy raczej. No to taka rada, którą się łatwo wy, wy, mówi, yy, gorzej spełnia, że owej nudy nie należałoby zagłuszać, ale ją przezwyciężać. Jest jakimś takim może nuda sygnałem no, słabego zaangażowania w życie. Wielokrotnie, chyba od dwudziestu lat, proponuję w pierwszych klasach następującą lekcję. No, nie tylko w pierwszych, ale prawie w każdych klasach, jakich uczyłem. No to już wyobraźmy sobie, że od pewnego momentu, powiedzmy za, za godzinę, będziemy nieśmiertelni. Będziemy żyli nieskończenie długo i wiemy o tym. A poza tym no, nic się nie zmienia w, naszy, w naszym takim wewnętrznym nastawieniu, w naszej wewnętrznej kondycji psychicznej, moralnej, egzystencjalnej. I wtedy pytam, jak będzie wyglądało życie ludzkie no, za te miliardy lat? Warto sobie uświadomić, co to znaczy, że mamy przed sobą nieskończenie wiele życia. Nieskończenie długie trwanie. Gdy przeżyjemy pięćset miliardów lat, to mamy przed sobą jeszcze nieskończenie wiele lat istnienia. Gdy przeżyjemy pięćdziesiąt siedem dwieście kwadrylionów lat, również mamy przed sobą nieskończenie długie, długie istnienie. No i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście no to się takie, to jest eksperyment myślowy, więc tam pojawiają się pytania, czy słońce nie zgaśnie, co się stanie z ziemią i tak dalej. Nie zgaśnie, po prostu nie umieramy, nie musimy jeść. Wiecznie istniejemy i wiemy o tym, ale nic się poza tym nie zmienia. No i jak mówiłem, od dwudziestu lat tą lekcję prowadzę i nigdy nie było optymistycznie. No to niektóre wypowiedzi, jakie zdołałem zapamiętać. No pierwsze, co się nasuwa, to mówią, mówią, mówią przeludnienie. Ale proszę mi wierzyć, zaraz się ktoś znajdzie w klasie, który powie, no ale czy będą ludzie chcieli mieć dzieci w takiej sytuacji? No i się często słyszy, że po pewnym, pewnym czasie bardzo długim, zanik więzi, więzi rodzinnych i społecznych. Po prostu jakiś taki wewnętrzny marazm, wewnętrzny bezruch. Dlatego, że co mam zrobić dzisiaj, mogę zrobić jutro. Jeżeli znam maturę jutro, czy znajdę pracę jutro, czy, czy, czy no zrobię coś istotnego jutro, to mam przed sobą nieskończenie długo czasu potem. Gdy znam maturę za kwadrylion lat, również mam przed sobą nieskończenie wiele czasu. A więc yy, powiadają moi rozmówcy, że czym, yy, że no nie będzie żadnego takiego powodu, by coś zrobić dziś, jak można to zrobić jutro. Za tym idzie powszechna nuda po pewnym czasie. No bo z każdym żeśmy rozmawiali miliard razy, byliśmy po pięćset milionów razy w każdym miejscu, w każdym miejscu galaktyki. No i, i w zasadzie powiada, wydaje się, że nikomu się nie będzie chciał podjąć wysiłku, no by jeszcze raz gdzieś, gdzieś być, gdzie był miliard razy. Mówi się często zanik religii, dlatego że no, każda religia powiada o jakimś życiu po śmierci, jakiejś eschatologii. Tu nie będzie żadnej eschatologii, będzie zawsze tak jak teraz. Czyli życie ludzkie no nie ma jakiegoś ostatecznego celu. Tak będziemy tkwili w życiu jak teraz. Ktoś powiedział bardzo ciekawie, że powstałaby religia śmierci. No, że przyjdzie prorok i powie tak. Żyjcie tak, jak, jak ja wam powiem, a na pewno umrzecie. No ta religia, wydaje się, że to pomysł ciekawy, miałaby dużo zwolenników, ale po pewnym czasie też by umarła, ponieważ no, śmierć by nie nadeszła. Niektórzy powiadają, że byłaby powszechna niechęć, a nawet agresja. Ludzie chcieliby się na jedni na drugim wywyższyć, jakoś yy, zaakcentować swoją wielkość, czy, czy swoją przewagę, tak jak jest teraz, no i to by doszło do jakichś absurdalnych rozmiarów. No a z drugiej strony ludzie na, patrzyli na siebie niechętnie, ponieważ każdy byłby takiej, takiej nośnikiem takiej powszechnej nudy, yy, nudnego życia. Ktoś powiedział, że ludzie wymyślili pigułkę zapomnienia. Łykam taką pigułkę, o, jak się nazywasz? Chyba się pierwszy raz widzimy, czy taka namiastka, namiastka śmierci. Czasami ktoś mówi, że w takim świecie bez śmierci nastąpiłby niesamowity rozwój sportów ekstremalnych. No ale Dodaje się tutaj, że no, sport ekstremalny o tyle jest ciekawy, że człowiek się ociera o śmierć jakoś, ryzykuje utratę życia, skacze ze spadochronu, tam nie wiem z jakiego piętra, otwiera ten spadochron pięć centymetrów nad ziemią. Gdyby nie było śmierci, no to taki, taki yy, tego typu wyczyny byłby mniej, mniej, mniej no, ekscytujące. Zanik poczucia sensu życia, brak celu życia. Wewnętrzna stagnacja, taki maraz, o którym mówiłem. Zanik energii do życia. No, zawsze mogę zrobić coś jutro. Po co dzisiaj? Samotność. No i przesyt życiem innymi i sobą. Zatem jak człowiek się tak bardziej zastanowi, wydaje się, to brak śmierci po prostu nie jest taką wielką obietnicą, jakby się zdawało. Bardzo ciekawie napisał o tym Jorge Luis Borges, Borges, to jak, taka jego książka Historie prawdzi, prawdziwe wymyślone. Ja tu przeczytam streszczenie takiej jego jednej, jednej opowieści, którą to, którego to streszczenie dokonał Zygmunt Bauman. Otóż Borges mówi o takim Józefie ze Smyrny, który dowiedział się, że gdzieś, gdzieś jest gród ludzi, którzy wynaleźli nieśmiertelność. No i koniecznie chciał tam się dostać, no bo sądził, że ci ludzie żyją no, w niezmiernym szczęściu. Oto jak Zygmunt Bauman referuje nową opowieść. Gdy dostał się wreszcie Józef do dziwacznych, zagmatwanych wnętrz odkrytego przez siebie grodu, oszołomiła go wpierw zapierająca dech w piersiach antyczność budowli, ale zaraz potem poraził go bezmiar, chwilę później ohyda, w końcu kompletny bezsens tego, co ujrzał. Pałac, przez który brnął, obfitował w korytarze bez wyjścia, wysokie, niedosiężne okna, okazałe drzwi, prowadzące do jakiejś celi czy studni, niewiarygodne odwrócone schody z odwróconymi w dół stopniami i balustradami, inne zawieszone w powietrzu, przylegające do monumentalnego muru, umierały, nie dochodząc donikąd, po dwóch czy czterech zakrętach w ciemnościach górnych kopuł i tak dalej i temu podobne. W pałacu zbudowanym przez nieśmiertelnych dla nieśmiertelnych nic nie miało sensu, nic do niczego nie było przeznaczone, nic niczemu nie służyło. Ale zauważmy, wszystkie szczegóły architektoniczne grodu nieśmiertelnych były wspomnieniem czy parafrazą bytów poczętych w miastach zamieszkałych przez istoty śmiertelne. Mogły więc przynajmniej demonstrować swój bezsens, a to drwiąc sobie zuchwale i jawnie z celów i użytków, dla jakich je niegdyś wynaleziono. Józef Kartafilu ze Smyrny trafił do grodu nie byle jakich nieśmiertelnych, ale takich, którzy doświadczyli kiedyś śmiertelnego żywota, a więc nabyli nawyków i umiejętności skrojonych na miarę życia, które trwać ma znacznie krócej niż wieczność. Dopiero posiadłszy już te nawyki, w jakimś momencie przedzierzgnęli się oni w istoty nieśmiertelne. W tym to w momencie wszystko, czego się przód nauczyli, zdało im się bezużyteczne i pozbawione sensu.
Z początku pragnęli jeszcze z rozpędu powiadomić świat o swoim odkryciu, ale z biegiem czasu nawet wyrażanie bez sensu zdało się im sensu pozbawione. Porzucili więc pałac, który sklecili w pierwszym odruchu, w tej już niepamiętnej chwili, gdy odkryli swą nieśmiertelność. W dniu przybycia Józefa, karta Filiusa, leżeli już bez ruchu nadzy w płytkich jamach wygrzebanych w piasku nadrzecznym. Zanotował Józef w swym dzienniku. Z tych nędznych dziur wypełzły gołe, poszarzałe, porośnięte niechlujnie zmierzionym włosem stworzenia. Nie zdziwiło mnie, że nie umiały mówić i że odżywiały się płazami. No Borges ma tą samą intuicję, o, chyba większość ludzi, że po prostu taki brak nieśmiertelności, brak śmierci, no by nas nie uszczęśliwił. No można by się zapytać w takim razie, czy życie wieczne, jakie obiecuje chrześcijaństwo, albo lepiej, jak, jakie obiecuje Bóg, jak, jak naucza chrześcijaństwo, może nie jest takim wielkim szczęściem, jakby się zdawało. Mówiąc na marginesie, ten prosty zabieg. Wyobraźmy sobie, jakby wyglądał świat, gdyby zniknęła śmierć, jakoś pokazuje, a zdaję sobie sprawę z paradoksu tego, co mówię, że śmierć czemuś dobremu służy. No. Jej śmierć nie ma przeludnienia. Jej śmierć nie zanikają więzi rodzinne i społeczne. Jej śmierć nie ma wewnętrznego bezruchu czy marazmu. Nie ma powszechnej nudy. Nie zanika religia. Nie ma religii śmierci. Jej śmierć nie jest jakaś, jakaś powszechna, absurdalna agresja w świecie. Nie potrzebujemy pigułki zapomnienia. Jej śmierć następuje jakiś rozwój sportów ekstremalnych. Jej śmierć nie zanika poczucie sensu życia. Jej śmierć, no, nie doświadczamy jakiejś krańcowej stagnacji wewnętrznej, jak ci mieszkańcy grodu odkrytego przez Józefa ze Smyrny. Jej śmierć ma jakąś energię do życia. Nie popadamy w jakąś skrajną samotność, nie jesteśmy przy jakoś, nie doświadczamy przesytu życia życiem innym sobą, jak, jak bohaterowie powieści Borgesa. Powtórzę pytanie, czy, czy rzeczywiście, i to jest takie ważne pytanie, czy obiecywane przez chrześcijaństwie życie wieczne jest rzeczywiście obietnicą szczęścia. I mnie się wydaje, jeżeli my tak jakoś życie wieczne zrozumiemy jako po prostu takie nieustanne trwanie, no to wygląda, że to nie jest jakaś wielka obietnica. No ale przyjrzyjmy się, że tak powiem, definicji życia wiecznego, jaką podaje Ewangelia, albo jakie uczy Pan Jezus. Oto kilka cytatów, można tego typu znaleźć więcej. A obietnicą daną przez Niego, czyli Boga, przez Niego samego jest życie wieczne. Ale cóż to jest życie wieczne? Czy tylko nieustanne trwanie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie na sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzył, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wola Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Więc jak się popatrzy na naukę o życiu wiecznym w Ewangeliach, czy w ogóle no, w Piśmie Świętym, no to nie mówi się o takim nieustannym trwaniu. Raczej mówi się o bliskości z Bogiem. Że tutaj ten ostatni cytat z trzynastego rozdziału Jana, a to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. No jakoś daje tą definicję, że bliskość z Bogiem, znajomość z Bogiem daje życie wieczne. A Bóg jest wieczny, czyli jest wiecznie młody, ma niewyczerpaną energię do życia. No w niebie można podejrzewać, że będziemy żyli pełnią życia wewnętrznego, bo będziemy mieli kontakt z niewyczerpywalnym szczęś- źródłem szczęścia, jakim jest Bóg. No Bóg jest, jak wspomniałem, jest, wiecz, jest wiecznie młody. I gdyby nam Bóg, że tak powiem, zabrał śmierć, a nie, a nie dał bliskości z sobą, to byśmy tego daru nieśmiertelności po prostu nie udźwignęli, jak no, mówił o tym Borges, czy te wypowiedzi moich uczniów. Czyli no, życie wieczne w niebie nie polega na, nieus- długość, na długim trwaniu. Tak, będzie to trwanie nieustanne, ale mówiąc o życiu wiecznym, Nowy Testament mówi jakości życia, jego jakiejś intensywności, a dopiero na drugim miejscu braku śmierci. Powtórzę, gdyby nie, ter, nie ta zmiana jakościowa naszego wewnętrznego życia, dar nieśmiertelności w sensie braku śmierci, no by nas, by nas, że tak powiem, zdruzgotał. Chcę zakończyć cytatem z Antoniego Kępińskiego. Otóż jak mówi Antoni Kępiński, miłość jest antytezą nudy. Nuda jest uczuciem, które powstaje wówczas, gdy chcemy uciec z jakiegoś środowiska, ale nie możemy. Nuda męczy, gdyż mobilizujemy, mobilizujemy się do ucieczki, ale zrealizować się nie jesteśmy w stanie. Nigdy człowiek nie nudzi się z osobą, którą kocha, gdyż miłość przyciąga, nuda odpycha. Uczucie nudy jest czymś wskaźnikiem stosunku uczuciowego do, do otoczenia. To jest bardzo ciekawa wypowiedź. Nawet gdy siedzę no, w towarzystwie osoby, którą lubię, przyjaciela, no to nie nudzę się w, tej, w tym towarzystwie, ale nie dlatego, że Bóg wie, na, że Bóg wie, na jakie ciekawe tematy rozmawiamy. Spotyka się dwóch przyjaciół, czy dwie osoby, które się kochają, no cześć u ciebie, jak tam w pracy, jak w szkole. No nie są to jakieś nie wiadomo jak ciekawe tematy. A jednak yy, w takim towarzystwie się nie nudzimy. Jeżeli w niebie, jak się powiada, będzie jakaś no, intensywna miłość, no to miłość po prostu yy, usuwa nudę.
Czasami jest się w takim towarzystwie, że się rozmowa nie klei. No gdzieś się ludzie spotykają na jakichś imieninach, nie znają się, jakoś im się źle rozmawia. No, no to wionie nudą, no co by tu... A, no, a ma padać, no chyba będzie padało, bo... No i trzeba coś, coś powiedzieć, bo zapada krępująca cisza. W towarzystwie osoby, którą się kocha, lubi, z którą się człowiek przyjaźni, no można siedzieć godzinę bez rozmowy i człowiek się nie nudzi. A jeżeli jakaś taka, powiedzmy, nuda się pojawi, to nie jest ta nuda egzystencjalna. Ten cytat z Antoniego Kępińskiego mi się kojarzy z taką znaną wypowiedzią no, yy, świętego Augustyna. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. No niebo, jak się yy, powiada w Ewangelii, jest nie, będzie wiecznie trwającą miłością. No Bóg jest niezgłębiony, nieskończenie bogaty, więc nuda w niebie nam nie grozi. Piekło jest y, kompletną nudą. Jedna z moich uczennic, gdy dyskutowaliśmy o niebie na lekcji, no powiedziała taką niezwykle ciekawą rzecz. Otóż wspomniała, wspominała, że jak była małą dziewczynką, dzieckiem, nie chciała być dorosła. No to jest zadziwiające. Na ogół dzieci no chcą być dorosłe, mówią, jak to będą kierowcą, pilotem, lekarzem, pielęgniarką i tak dalej, a ona nie. Dlaczego? Dlatego, że jak słusznie zauważyła, dorośli nie mają zabawek. A więc co, no tata przychodzi z pracy, siedzi przy stole, coś powie, otworzy gazetę, zatem chyba się nudzi. I ona się obawiała, że jak, jak urośnie, jak, jak to dzieci mówią, no to będzie musiała się pozbyć zabawek, lalek i innych, innych zabawek i w to miejsce no nic się nie pojawi. No małe dziecko nie jest w stanie jakoś sobie wyobrazić życia wewnętrznego dorosłych. No myśli, że jak straci te wszystkie samochodziki, laleczki, wózeczki i tak dalej, no to, no to zapanuje nuda. I my po trosze chyba tak może o niebie myślimy gdzieś tak z tyłu głowy, że no Pan Bóg nam zabierze różne rozrywki, które tutaj mamy, a do których się uciekamy, by niekiedy nawet nudę jakoś zagłuszyć, no i w to miejsce nic nie da. No tymczasem tak, tak nie jest. Mi się teraz przypomina taka wypowiedź Jana Pawła drugiego z jego książki Pamięć i Tożsamość, kiedy on powiada, że jeżeli się zachowuje przykazania, na przykład przykazanie nie mów fałszywego świadectwa, a więc człowiek nie żyje w jakiejś obłudzie, nie ubarwia, nie ubarwia swojego życiorysu, swoich wydarzeń, nie ściąga na klasówce, no, no nie oszukuje, jakoś no, yy, nawet przed sobą czegoś nie ukrywa, co nie jest łatwe, no to nie tak, że jak on się tego pozbędzie, to się jakaś pustka czy lęk pojawi, tylko w to miejsce pojawi się cnota prawdomówności. Człowiek nasyca się wartością, jak mówi Jan Paweł drugi, no nadaje swojemu człowieczeństwu znamię prawdziwości. A więc yy, gdy człowiek no, odejdzie od, od, od kłamstwa, no to nie tak, że się pustka pojawi, tylko jakaś, jakaś cnota prawdomówności, jakaś wartość, jakoś rad, jakaś satysfakcja czy radość z tego. No podobnie w niebie. No niebo nie jest jakimś takim przestworze, przestworem pełen, pełnym rozrywek, jakimś miejscem, w którym się idzie w nagrodę za, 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 za dobre uczynki. Wiara w niebo, no to jest przeświadczeniem, że życie ludzkie ma ostateczny cel, jest jakoś uwieńczone.
Że no, główną atrakcją jest, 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 jest Bóg. Człowiek w niebie jest otoczony miłością Boga i innych zbawionych osób. Również mówię to do siebie, mówiąc o niebie jestem nieco skrępowany, ponieważ to nie jest tak, że ja byłem i jakoś jestem, nie wiem, sto dwadzieścia procent wierzący, tylko tutaj podaję pewne prawdy. Również w sobie widzę jakieś takie podejrzenia, że jak to wie, czy w niebie nie będzie nudno. Coś takiego w człowieku siedzi. Wiem z rozmów, że nie tylko we mnie. A więc no niebo jest jakąś żywą, osobistą więzią z Panem Bogiem, z Trójcą Świętą. Jako pierwszy osiągnął ten, ten cel y, y, Pan Jezus w momencie swego zmartwychwstania. A więc życie wieczne no nie polega na prostym braku śmierci, lecz jest taką intensywną zmianą życia wewnętrznego, że ono po prostu wyklucza śmierć. Mówią o tym biblijne symbole nieba, takie jak radość, chwała wieczna, dziedzictwo, ojczyzna, życie wieczne, nagroda, wieczny odpoczynek, skarb, perła. O nich w następnym odcinku. To tyle na temat nudy w niebie. Dziękuję za uwagę. Proszę, proszę o subskrypcję, łaskawe kciuki w górę, może jakaś kawka. Dziękuję za uwagę. O, ahoj!